Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj kolejna inspiracja duszpasterska związana z narzędziami ewangelizacyjnymi, którymi możecie się posługiwać w waszych wspólnotach parafialnych w ramach katechez, całego cyklu katechez, który od września zawsze w parafiach się rozpoczyna, związanych ze spotkaniami z rodzicami i dziećmi pierwszokomunijnymi, w tym przygotowaniu do pierwszej Komunii Świętej. Również dla kandydatów i ich rodziców, którzy przygotowują się do bierzmowania. I również w ramach katechez przedchrzcielnych, które w ciągu całego roku w parafiach się odbywają. Kilka takich narzędzi, które mogą stać się pomocą właśnie w ewangelizacji tych osób, w, w głoszeniu dobrej nowiny, w okazji do pojednania z Panem Bogiem. Pierwszą propozycją jest kerygmat, czyli dobra nowina o Panu Jezusie. Jest to książeczka w bardzo prosty sposób napisana, dotykająca fundamentu wiary każdego chrześcijanina. W sześciu punktach opisana Boża miłość, grzech, zbawienie, nawrócenie, Duch Święty, Kościół. Zachęcamy do tego, żeby w ramach tych katechez korzystać z tego materiału, żeby zacząć najpierw od kerygmatu i dalej przechodzić do katechezy wprowadzającej. Kolejna propozycja dotyczy modlitwy Ojca Dolindo, Jezu, troszcz się Ty, czyli aktu oddania się przeciw niepokojom i zmartwieniom. Trzeba sobie uświadomić, że osoby, które przychodzą do kościoła na taką katechezę, to są często osoby, które żyją z dala od Pana Boga, które się gdzieś pogubiły, które żyją w lękach, w jakimś pogubieniu życiowym. I warto też w ramach katechezy zachęcić po prostu, żeby to wszystko, co jest jakimś trudem w życiu, ich oddać Panu Jezusowi, oddawać nieustannie właśnie takim aktem: Jezu, troszcz się Ty. Kolejna propozycja może stać się takim zaproszeniem do skorzystania z sakramentu pokuty i pojednania, czyli prostego rachunku sumienia. Warto rozdać to wszystkim osobom, które w ramach tych przygotowań katechez w, w parafiach się odbywają. Kolejna propozycja dotyczy zaproszenia na mszę świętą. Tutaj warto też takie zaproszenie przygotować, rozdać tym osobom w kościele, informując właśnie, że na odwrocie znajdują się godziny mszy świętych, że warto wcześniej zaplanować sobie mszę świętą, Żeby nie opuszczać w ramach przygotowań do sakramentów niedzielnej mszy świętej. Prosimy Was o to, jeśli macie w swoich parafiach jakieś inne pomysły, takie duszpasterskie, ewangelizacyjne, jakieś materiały, którymi chcielibyście się podzielić, do kontaktu z nami, abyśmy mogli też dalej w innych parafiach tym, tymi dobrymi doświadczeniami, narzędziami się podzielić. Zachęcamy Was do tego. Wspierajmy się nawzajem. My oczywiście służymy też Wam pomocą. Zachęcamy do kontaktu. Szczęść Boże.